Ile Polska wyprodukowała czołgów T-55AM Merida? Oczywiście nie wyprodukowała, tylko zmodernizowała, ponieważ tak, oczywiście byliśmy producentami czołgów T-55 aż do roku 1981 i około 5000 tych czołgów zostało wyprodukowanych u nas. Co ciekawe, ta opinia o naszych T-55 była bardzo dobra i w porównaniu do tego, jaką jakość posiadały na przykład te czołgi wyprodukowane w ZSRR, te T-55, to nasze biły podobnież je na głowę. Ale dzisiaj o naszej polskiej modernizacji tych czołgów do standardu Merida. Oczywiście ta nazwa Merida bierze się od zastosowanego tam systemu kierowania ogniem Merida, która była tą największą zmianą, czyli ten system kierowania ogniem był tą największą zmianą. I tak, decyzja o tym, że w Układzie Warszawskim ma dojść do zmodernizowania tych czołgów, zapadła około roku 1980, kiedy to stwierdzono, że oczywiście rozkręca się produkcja seryjna, wysokoseryjna czołgów T-72, T-80, T-64 też jest, można powiedzieć, wdrażane do służby, to znaczy już od dawna jest w służbie, ale nadal czołgi T-55 stanowią bardzo dużą część tych sił pancernych, tych państw należących do tego ówczesnego sojuszu. I u nas też taka decyzja została po prostu wprowadzona w życie i w WiT-cie, w WAT-cie powstały specjalne projekty. Powstał specjalny projekt. W 1983 roku rozpoczął się, zatwierdzono ten program modernizacji naszych T-55, tak żeby zmodernizować nawet 1517 z posiadanych przez nas czołgów T-55. Tak, to już była generacja, można powiedzieć, może nie generacja, ale czołgi, które jednak no, były gorsze od T-72, no co tu porównywać, tylko że jednak dużo ich było, mieliśmy odpowiednie narzędzia i rozpoczął się proces ich modernizacji. W 1985 roku pojawił się pierwszy prototyp, pojawiła się seria taka próbna. Produkcja rozpoczęła się modernizacja, nie produkcja, rozpoczęła się w roku 1986 i trwała do roku 1989. Tu trzeba zaznaczyć, że z tych planów 1517 czołgów, które miały być do 1993 roku poddane modernizacji, zaczęto tą liczbę zmniejszać. Na początku do 720 sztuk, żeby w końcu poprzestać na 561 czołgach. Chociaż są też źródła, że zmodernizowano około 630 czołgów.
I powiedziano i stwierdzono, że wszystko to wynika z tych traktatów rozbrojeniowych, które również podpisaliśmy i że ta liczba czołgów, jakie posiadamy, no musi być ograniczona do pewnej ilości i nie będziemy więcej tych czołgów modernizować, tylko z czasem będziemy je wycofywać. To oczywiście chodziło też o coś innego, o to, że jednak czasy się zmieniły. Już druga połowa lat 80. to były duże problemy, jeśli chodzi o środki, jeśli chodzi o finanse, stąd to zmniejszanie tych planów, jeśli chodzi o modernizację T-55 do standardu Merida, ale chodziło też o to, że przecież produkujemy T-72. Powoli już myślano o tym, że stworzymy naszą modernizację, rozwinięcie tych czołgów, czyli czołgi pt-91. Tu plany były bardzo duże, dalekosiężne, także efektem tego miała być właściwie nowa konstrukcja, już czołg trzeciej generacji. Oczywiście koncepcyjnie oparty na T-72, jednak już właściwie nowa konstrukcja. I środki, jakie można by przeznaczyć na tą modernizację tych T-55, po prostu lepiej było wydać gdzie indziej. Dosyć, że tych środków było niewiele, to dodatkowo oczywiście należało je wydać, lepiej było je wydać w innym miejscu, na przykład na T-72, które też przecież były u nas produkowane. I w latach 90. oczywiście poza tymi zmodernizowanymi czołgami T-55 Merida posiadaliśmy też część czołgów niezmodernizowanych, które i te zmodernizowane, i niezmodernizowane wycofaliśmy do roku 2002. Kiedy to stwierdziliśmy, że no głównie właśnie chodziło o to, że mamy ich za dużo, że tyle nie możemy ich mieć. W rzeczywistości chodziło o finanse, redukcję, jeśli chodzi o nasze siły oraz nadal liczyliśmy, że będziemy pozyskiwać nowoczesne czołgi. Kupiliśmy m.in. używane Leopardy dwójki. Nadal troszkę myśleliśmy, że może będziemy dalej rozwijać i kupować nasze pt-91, czy też następców tego pt-91, no tylko że się wszystko rozwiało i nowe czołgi kupiliśmy dopiero 3 lata temu. No, można powiedzieć, że troszkę poczekaliśmy. Więc 561 czołgów zostało zmodernizowanych do standardu Merida, do tego standardu t-55am Merida. I oczywiście nie były brane czołgi pierwsze z brzegu, nie. Tu w pierwszej kolejności oczywiście sprawdzono te nasze posiadane, używane przez nas czołgi i wybrano te czołgi, które były w najlepszym stanie, te, które było najłatwiej zmodernizować, te, przed którymi była, można powiedzieć, największa przyszłość. To też nie jest tak, że brano byle co i później je remontowano i koszt wzrastał do niebotycznych rozmiarów. Nie. Wybierano, które czołgi mają być zmodernizowane. I tutaj tak wtrącę, nasza modernizacja Leopardów 2 A4 do standardu Leopard 2 PL Ona często jest określana jako bardzo droga, tylko że wynika to też z tego, że to nie jest tylko modernizacja, czyli poprawiamy pancerz, zmieniamy niektóre elementy, które mają wpłynąć na siłę ognia i kilka innych rzeczy. Tutaj bardzo często te zmiany polegają również na bardzo głębokich remontach, czyli na przykład wymienimy działo, generalka silnika, transmisji, zawieszenia i wiele innych zmian, co kosztuje. Więc chcemy te wszystkie A4 doprowadzić do nowego standardu, do nowej modernizacji, ale przy okazji musimy je zmodernizować, żeby się nie okazało, że po tej modernizacji po 2 latach on do nas wróci, ponieważ jest zajechany. No i w przypadku Merid było podobnie. Okej, no ale czym był ten T-55 i czym była ta modernizacja? Oczywiście T-55 to najliczniej produkowane czołgi w historii. Prawie 100 tysięcy wyprodukowanych T-55 na świecie. W tym my, tak jak powiedziałem, około 5 tysięcy sztuk tych czołgów. I były to czołgi, które gdy trafiły do produkcji, pamiętajcie, że to rozwinięcie T-54, ale o tym kiedyś porozmawiamy, ale na moim innym kanale, gdzie zajmuję się rzeczami, które były używane w przeszłości, na przykład IS-y, Shermany, Pantery i tak dalej. Niekiedy wrzucam na kartę społeczności linki do materiałów z tamtego kanału. Chodzi o to, że on w czasie, kiedy był produkowany, tak gdzieś do połowy lat 70., nawet do połowy lat 70., według niektórych przesadzam, ale tak mi się wydaje, był dosyć dobrym czołgiem. Czołgiem, który naprawdę robił robotę. Lata 50. i 60. to naprawdę coś, co w przypadku tego czołgu należało go uznawać za jedną z najlepszych konstrukcji, jaka wówczas istniała. No tylko że czas leciał i największą wadą tej konstrukcji był brak SKO. I my w naszej modernizacji właśnie nazwanej od tego SKO postanowiliśmy właśnie zwiększyć siłę ognia poprzez zainstalowanie całkiem nowoczesnego SKO, czyli tej Meridy. Przyrządy obserwacyjne odpowiednie, odpowiednie komputery balistyczne, odpowiednie czujniki, to wszystko, żeby ten czołg mógł prowadzić celniejszy, skuteczniejszy ogień. Pamiętajcie, że siła ognia to nie tylko armata, jej kaliber, ammo i tak dalej, i tak dalej. Bez odpowiednich przyrządów obserwacyjnych, bez odpowiednich narzędzi, które pozwolą obliczyć poprawkę, zrobić to szybko, to nic nie da, ponieważ nie trafimy. Albo zanim trafimy, no to ta druga strona już nas kilkukrotnie porazi. I to była ta główna, najważniejsza zmiana, jeśli chodzi o Meridy, czyli ten system kierowania ogniem. I tutaj na papierze i według opinii niektórych był to bardzo dobry system, naprawdę mocno zwiększający możliwości tych czołgów tej konstrukcji, tylko że spotkałem się też z opiniami, w tym w komentarzach tutaj, że no nie chciało to niekiedy działać, delikatnie to ujmując, i Opinia znajomego, który był kierowcą tego typu pojazdu, była mieszana. Mówi, że niekiedy było super, a niekiedy z nieznanych powodów no nic nie chciało działać i celność i inne rzeczy, które miała ta Merida poprawić, no nie do końca były takie jak trzeba. Ok. Kolejną zmianą było dopancerzenie, czyli poprawienie pancerza oraz wzmocnienie przodu dna kadłuba. Nie całego dna, tylko przodu. Wiecie, miny od zawsze były jednym z najważniejszych, największych zagrożeń, jeśli chodzi o czołgi. A postęp w tej materii jest naprawdę gigantyczny. Też może kiedyś o tym porozmawiamy, jak one działają, jak one są w stanie wykryć czołg, jak one uderzają nie tylko od dołu, ale też z boku. No, długo można by tutaj dyskutować. I my, co ciekawe, też posiadamy całkiem ciekawe kompetencje, jeśli chodzi o tego typu rozwiązania. Szkoda, że nie chcemy z nich korzystać, nie chcemy tego sprzedawać na cały świat, dosłownie. Kolejną zmianą oczywiście był system ostrzegający o opromieniowaniu, dodatkowe systemy, nowoczesne systemy granatów, które miały tworzyć zasłony dymne, może aerozolowe byłoby to bardziej właściwe, ponieważ tak, chodzi o ukrycie tego czołgu, nie tylko przed światłem widzialnym, tak żebyśmy my za tą zasłoną nie widzieli, ale też żeby ludzkie oko wyposażone w odpowiednie narzędzia nie mogły przez to przeniknąć. To też jest zupełnie coś innego. I szereg innych zmian, które po prostu miały polepszyć tą konstrukcję. Tak, tu chodziło o to, że pomimo tego, że te 72 będą w Polsce tym głównym, podstawowym czołgiem, tak wtedy planowano w latach 80. i on będzie modernizowany, on będzie tym głównym elementem, to należy pamiętać, że wtedy ilość tych czołgów u nas używanych była duża. Dodatkowo te zasoby miały wystarczyć też na mobilizację. Więc myślano, że tak, będziemy produkować setki, będziemy mieć może nie tysiące, no ale grubo ponad 1000 T-72, które kiedyś też zmodernizujemy, zapewne też na własny sposób, ale te T-55 nadal będą jeszcze długo służyć i dodatkowo będą mogły stanowić po ich wycofaniu rezerwę. Rezerwę dla tego przyszłego podboju na zachód. Jaka była rola nas i jakby te nasze siły skończyły, to chyba wszyscy wiecie, że no, naszym zadaniem wcale nie było tego przetrwać. My mieliśmy iść i dzielnie skończyć i być tymi, którzy no niestety zalegną, a dopiero w drugiej, trzeciej fali mieli iść ci, którzy no, tak wielce Miłowali pokój. Okej, nieważne. Wycofaliśmy tę konstrukcję i tak, ja należę do tych osób, które tego bardzo żałują. Rozumiem, dlaczego do tego doszło. Żałuję, że na przykład na bazie tych T-55 nie stworzono jednak jakichś systemów na przykład przeciwlotniczych, czyli Loara, tylko że nie w takiej drogiej wersji, tylko właśnie w wersji takiej troszkę bardziej, może nie ubogiej, ale jednak odpowiednia armata, wyrzutnia piorunów, czy też innych rakiet i 200-300 takich naprawdę by się dzisiaj przydało, które można by dalej modernizować, ale dalej pamiętam, że to stara konstrukcja. Więc wycofano, ponieważ w rzeczywistości nie chodziło o te limity, to da się omijać, tylko chodziło o to, że jednak redukujemy, redukujemy, redukujemy i nadal w tym 2002 roku, kiedy to wycofanie skończono, przecież decyzja zapadła wiele lat wcześniej, że my już będziemy mieć tylko nowoczesne czołgi. Może nie będziemy tych pt-91 jednak dalej rozwijać, tylko że te Leopardy, może również jakieś inne konstrukcje z kimś, czy też sami stworzymy. No musiało minąć 20 lat, a produkcja czołgów u nas no dopiero ma wrócić. Montaż, produkcja, nazwijcie to jak chcecie. Ok. Więc 561 sztuk, według niektórych 630 Merid. Bardzo ciekawa historia. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że tu jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, polecacie te materiały, wspieracie ten kanał, Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem, czy też funkcja wspieraj, bardzo Wam za to dziękuję. Wiecie coś więcej o Meridzie, byliście jej użytkownikami, napiszcie komentarz. Bardzo Wam dziękuję za to, że jeszcze raz, że jesteście. Zapraszam na mojego Xa, na kartę społeczności, gdzie niekiedy coś wrzucę. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.